Cześć, tu Wojtek Wiśniewski z kanału Finansowy Excel. Serdecznie witam Cię na moim kanale poświęconym Excelowi. To już trzeci film, w którym zaprezentuję Ci funkcję suma iloczynów. Jeżeli nie oglądałeś poprzednich dwóch filmów, koniecznie je obejrzyj. Było to wprowadzenie do dzisiejszej lekcji. Zobaczysz, jakie ta funkcja ma genialne możliwości. A teraz, nie przedłużając, zapraszam Ciebie na film. Przejdziemy teraz do przykładu. Zobacz, mamy tutaj zestawienie sprzedaży w poszczególnych sklepach na określony dzień według ilości i wartości. Chcemy uzyskać wartość sprzedaży ilościowo i wartościowo, ale ta wartość sprzedaży ma dotyczyć dwóch sklepów, czyli interesuje nas sprzedaż albo w sklepie oznaczonym komórką I trzy, w tym przypadku Morele, albo w sklepie oznaczonym w komórce K trzy, czyli w tym przypadku MediaMarkt. Sprzedaż przynajmniej w jednym z tych dwóch sklepów spełnia nam warunek sprzedaży, która nas interesuje. W poprzednich przykładach pokazywałem Ci, że oba warunki muszą być spełnione, to znaczy muszą być prawdziwe, żeby w konsekwencji pojawiła się prawda przy konsolidacji tych dwóch warunków. Przy alternatywie warunków nie będziemy je mnożyli, lecz dodawali. I to jest główna różnica pomiędzy tym a poprzednimi przykładami. Czyli wracając do naszego przykładu, chcemy otrzymać sprzedaż ilościowo-wartościowo, sprzedaży w sklepach, w komórkach I trzy lub K trzy. Wtedy te wyniki będą sumowane. Dodatkowo interesuje nas sprzedaż w konkretnym miesiącu określonym w komórce I cztery. W tym przykładzie dla określenia miesiąca zastosujemy funkcję miesiąc. Zobacz, jak ona działa. Funkcja miesiąc zwraca liczbę od jeden do dwunastu. Są to liczby oznaczające kolejne miesiące. Ponieważ mam tu listę rozwijaną miesięcy, będę mógł je zmieniać dynamicznie. Na początku za pomocą funkcji suma iloczynów wyznaczymy sumę sprzedaży ilościowej naszych komputerów przy określonych kryteriach, o których Ci powiedziałem. Równa się suma iloczynów. Zaznaczam tablicę pierwszą, A cztery, Control Shift strzałka w dół, Control Backspace i przyrównuję tą tabelę do wybranego pierwszego sklepu. I teraz powiedziałem Ci, że warunek zostanie spełniony, jeżeli sprzedaż będzie się odbywała przynajmniej w jednym z dwóch wyznaczonych przez nas sklepów.
I teraz nie mnożymy warunków, ale je dodajemy. Dajemy znak plus. I teraz dodajemy tablicę z drugim sklepem. Ustawiamy się na komórce A cztery, kontrol Shift strzałka w dół, kontrol Backspace i przyrównujemy do komórki K trzy. Ponieważ później oba te warunki będziemy mnożyli przez ilość bądź wartość, musimy oba te warunki ubrać w nawias. I teraz przy sprzedaży przynajmniej w jednym z tych dwóch sklepów otrzymamy wynik prawda przekonwertowany na jedynkę. A następnie pomnożymy tą jedynkę przez ilość bądź wartość i otrzymamy sumę sprzedaży w tych dwóch sklepach. Sprawdzimy teraz szybko, jakie wyniki mamy z obu tablic odnoszących się do sklepów. Zobacz, zaznaczę pierwszą tablicę, nacisnę F dziewięć i zobacz. Mamy na pierwszej pozycji prawda, dlatego że mamy tutaj sklep Morele, który odnosi się do pierwszej pozycji. Rzeczywiście tu jest sklep Morele. Następnie mamy fałsze. Dlaczego? Dlatego, że zobacz, na następnych pozycjach nie mamy sklepu Morele. On jest dopiero tutaj. Analogicznie, kontrol Z, mamy w drugiej tabeli, zobacz, F dziewięć. I tutaj na pierwszej pozycji mamy fałsz, dlatego że na pierwszej pozycji jest sklep Morele. Na następnych kilku pozycjach mamy prawdy. Dlaczego? Bo pięć po kolei następnych sklepów są to sklepy MediaMarkt, który jest w naszej wybranej komórce K trzy. kontrol Z. Teraz przyjrzyjmy się połączeniu poprzez znak plus obu tablic. Zauważ, że mamy znak plus, czyli to jest działanie arytmetyczne, czyli wynik zostanie przekonwertowany na zero jedynki. F dziewięć. Zobacz, że sklep Morele i MediaMarkt, czyli spełniona jest alternatywa, jest na pierwszych raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześciu pozycjach. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Widzisz? Następnie mamy zero, dlatego że mamy tu sklep Euro A G D. Widzisz? I następnie mamy znowu sklep MediaMarkt na kilku pozycjach. Znowu mamy jedynki. Tak działa właśnie dodawanie tablic. kontrol Z. I teraz musimy pomnożyć przez tablicę z warunkiem odnoszącym się do miesiąca.
Razy, otwieramy nawias, wpisujemy funkcję miesiąc, wstawiamy tablicę z datami, przyrównując ją do komórki I cztery, gdzie mamy określony miesiąc. Otwieramy nawias, wpisujemy funkcję miesiąc, wstawiamy tablicę z datami, przyrównując ją do komórki I cztery, gdzie mamy określony miesiąc. Zamykamy nawias od naszej tablicy. I teraz co chcemy uzyskać? Chcemy uzyskać sprzedaż ilościową. Oznaczamy tablicę z ilością, Ctrl Shift strzałka w dół, zamykamy nawias. Ctrl Backspace. Czyli obie tablice pierwsze dotyczą wybranych sklepów. Następnie mamy miesiąc wybrany przez nas i mnożymy przez ilość. OK. I zobacz, mamy w sklepie Morele lub w sklepie MediaMarkt sprzedaliśmy w miesiącu marcu sześćset czternaście sztuk komputerów łącznie. Teraz musimy obliczyć sprzedaż wartościowo. Gdybyśmy nie mieli tabeli ze sprzedażą wartościową, tylko ceną, musielibyśmy pomnożyć jeszcze przez tablicę z ceną. Ale ponieważ mamy już wyliczoną wartość, zamienimy tablicę z ilością na tablicę z wartością. Ponieważ będę chciał skopiować funkcję ze sprzedaży ilościowej do sprzedaży wartościowej, na początku zablokuję wszystkie elementy i tablice przez F cztery i skopiuję w dół. Interesuje nas sprzedaż wartościowo, czyli po prostu, tak jak ostatnio robiliśmy, wejdę do edycji formuły i przesunę z ilości sprzedaży do wartości. I zobacz, mamy łączną sprzedaż w obu sklepach Morele i MediaMarkt w wysokości milion siedemset dziewięćdziesiąt dwa tysiące osiemset osiemdziesiąt. Gdy zmienię datę na miesiąc, powiedzmy czwarty, mamy również wartości zmienione. Gdy zmienię sklepy, również wartości nam się dynamicznie zmieniają. I teraz sprawdzimy sobie za pomocą tabeli przestawnej, czy wszystko działa ok. Mamy tutaj, zobacz, wybrane sklepy R T V, Euro A G D i MediaMarkt. Sprzedaż odbywa się w miesiącu maju. MediaMarkt ilościowo i Euro A G D ilościowo. W miesiącu maju sprzedano siedemset dwa komputery w obu wybranych przez nas sklepach. Wartościowo również się zgadza. A teraz będę chciał uzyskać informację o sprzedaży tylko w jednym sklepie, czyli w obu zakładkach, komórkach I trzy i K trzy będzie ten sam sklep. Ustawię sklep MediaMarkt, miesiąc maj. pięćset czterdzieści sztuk sprzedano w miesiącu maju w sklepie MediaMarkt.
I wartościowo milion pięćset siedemdziesiąt sześć tysięcy osiemset. Teraz sprawdzimy. Miesiąc piąty, sklep MediaMarkt. Sprzedano dwieście siedemdziesiąt sztuk. Mamy pięćset czterdzieści, coś tu nie gra. Sprawdzimy jeszcze wartościowo. siedemset osiemdziesiąt osiem tysięcy czterysta. A tu mamy milion pięćset siedemdziesiąt sześć tysięcy osiemset. Coś tu nie gra. Skąd się wziął ten błąd? Zobacz. Wejdźmy jeszcze do edycji funkcji i zobacz, jaki wynik tu otrzymaliśmy z dodawania tych dwóch tablic. Zauważ, że w niektórych miejscach mamy liczbę dwa. Co ona oznacza? Ona oznacza to, że na tych pozycjach mamy w obu tablicach sklepy MediaMarkt. Przejdźmy teraz poniżej. Tu szczegółowo rozpisałem obie tablice. Zobacz. W pierwszym wierszu mamy sklep Morele. Nie dotyczy nas. W drugim wierszu mamy MediaMarkt. Pierwszy warunek i drugi został spełniony, a mamy tu plus. Czyli mamy jeden plus jeden równa się dwa przy dodawaniu. I ta dwójka jest mnożona przez następne tablice. Pamiętasz, że tutaj w maju mamy w sklepie MediaMarkt dwieście siedemdziesiąt tysięcy. Zobacz, dwieście siedemdziesiąt razy dwa to jest pięćset czterdzieści. To się zgadza. Jak naprawić naszą funkcję, żeby nie liczyła nam podwójnie w wyniku spełnienia obu warunków jednocześnie? Tutaj zastosujemy przed obiema tablicami połączonymi funkcję znak liczby. Funkcja zwraca nam wartości zera i jedynki i o to nam chodzi. Jest to funkcja jednoargumentowa. I zobacz, tu wypisałem jakieś liczby od zera do minus dwa. Tu mamy wynik określony przez funkcję znak liczby. Przy zerze jest zero, czyli fałsz, fałsz. jeden, prawda, konwertuje nam funkcja znak liczby na jedynkę. Dla nas, co najciekawsze, dwójkę funkcja znak liczby konwertuje nam na jedynkę. Zobacz, przejdźmy do naszego przykładu. Od pozycji drugiej mamy sklep MediaMarkt, to się zgadza. Tu mamy wszędzie prawdy, widzisz? Prawda, prawda, czyli sklep MediaMarkt. W jednej tablicy jest i w drugiej mamy MediaMarkt, w wybranej tablicy, tak? W wyniku sumowania otrzymujemy dwójkę. Dwójka jest przez funkcję znak liczby konwertowana na jedynkę. I o to nam chodzi. Powrócimy teraz do przykładu i naprawmy naszą funkcję. Skopiujemy sobie poniżej nasze dwie funkcje tutaj i przed tablicami odnoszącymi się do sprzedaży w obu sklepach zastosujemy funkcję znak liczby. Stawiamy funkcję znak liczby i mamy tutaj funkcję już znak liczby wpisaną przed dwoma tablicami, które chcemy dodać.
Mamy prawidłowy wynik dwieście siedemdziesiąt, pamiętasz? Również wpiszemy do wartości znak liczby. I zobacz, mamy prawidłową wartość siedemset osiemdziesiąt osiem tysięcy czterysta. Zastosowanie funkcji znak liczby jest tutaj buforem bezpieczeństwa dla Ciebie. Zobacz. Teraz zmienię sklep MediaMarkt na, na X kropka com. Oba wyniki tutaj mamy bez funkcji znak liczby. Tutaj mamy wersję poprawioną z funkcją znakiem liczby. Oba wyniki są takie same. I oba wyniki są oczywiście prawidłowe. Ale gdy zmienię pierwszy sklep też na X kropka com, zauważ, że mamy tutaj już rozbieżności. Który z tych dwóch wyników jest prawidłowy? Zaraz szybko skonfrontujemy ten wynik z wynikami w tabeli przestawnej. trzysta dziewięćdziesiąt jeden tysięcy dwieście osiemdziesiąt sprzedaż wartościowo i sto trzydzieści cztery komputery sprzedaż ilościowo. Czyli tylko wynik tam, gdzie zastosowaliśmy funkcję znak liczby, jest prawidłowy. Dlatego polecam Ci zawsze stosować zabezpieczenie poprzez zastosowanie funkcji znak liczby. Bardzo Ci dziękuję za obejrzenie tego filmu. Jeżeli spodobał Ci się film, proszę Cię o lajka i o udostępnienie filmu przynajmniej jednej osobie. Zachęcam Cię do obejrzenia również innych filmów na moim kanale Finansowy Excel. Pamiętaj, każdy czwartek o godzinie dwunastej nowy film z Excelem jako głównym bohaterem na moim kanale YouTube. Zasubskrybuj mój kanał, a będziesz informowany o moich najnowszych filmach. Serdecznie Ciebie zapraszam i mam nadzieję, że widzimy się już w następny czwartek.